Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale Ogród Światła i zapraszam na kolejne spotkanie. Dzisiaj prognoza z kart Tarota dla zodiakalnych strzelców na październik. Karty są już przetasowane, ale zrobię teraz jeszcze na Waszych oczach i wykorzystam ten czas, aby powiedzieć Wam o ogólnych energiach października, które niewątpliwie będą miały wpływ również na Wasze energie osobiste. Jak może pamiętacie, październik zaczęliśmy pełnią w baranie, a skończymy pełnią w byku. Dwie bardzo różne energie, ognia i ziemi, które jeżeli są ze sobą zharmonizowane, fantastycznie współpracują, ale jeżeli są dysfunkcyjne, potrafią nam nieźle namieszać. Na szczęście w tym miesiącu mamy nów. Nów w harmonijnym znaku wagi, który przynosi nam wszystkim y, uwagę, komunikację y, i porozumienie. Dlatego też wybrałam dla Was w tym miesiącu rozkład Krzyża Celtyckiego, ponieważ w tym rozkładzie zawarta jest także energia uzdrawiania, komunikacji i współpracy. Przełóżmy więc jeszcze karty i zobaczmy, jakie mamy energie tła. Do czego strzelce dążyć będą w tym miesiącu, ewentualnie do czego wręcz powinny dążyć. No to jest po prostu niesamowite, bo po raz kolejny odkrywa mi się albo w tle, albo w trakcie rozkładu piątka kielichów. A więc, moi drodzy, ta harmonia, którą nam przynosi nów w wadze, ta poprawa energii komunikacji, poprawa energii współpracy będzie dla Was niewątpliwie impulsem do tego, aby pożegnać się z takimi starymi, już dawno przebrzmiałymi bólami, pretensjami, poczuciem rozczarowania. Ponieważ w piątce kielichów żałujemy wielu rzeczy. Nieudanych związków, niespełnionych planów, niepodjętych działań, porażek zawodowych. Często żałujemy rzeczy, które tak naprawdę nie, nie są tego warte, których nie warto żałować i które już dawno powinny odejść w przeszłość. Dlatego energie Tarota w tym pierwszym odkryciu namawiają Was, aby już o tym absolutnie zapomnieć. Co mamy pod spodem? Proszę bardzo, rycerz mieczy.
A zatem pozbywanie się tej energii żalu i rozczarowania ma się odbywać na drodze y, takiego, jakby wam to powiedzieć, y, odcięcia się właśnie od, od emocji, wręcz zapomnienia o emocjach i wzięcia wszystkiego y, na zimno, przez rozum. Bo rycerz mieczy jest energią, która dąży do celu, nie oglądając się ani na przeszłe doświadczenia, ani na swoje otoczenie, ani na ludzi bądź okoliczności, które chciałyby go zatrzymać. Może więc warto jeszcze spojrzeć, zobaczcie, Eremita. A więc tak jak powiedziałam, rozum, rozum i jeszcze raz rozum. Wszystko, czego potrzebujecie, macie w sobie. Wszystkie wasze doświadczenia, nawet te przykre, są dla was ważną nauką. A zatem wykorzystajcie energię tego miesiąca, tą harmonię i tą poprawę komunikacji, aby odciąć się od przykrych spraw i zapomnieć o bólach, które już powinny dawno odejść do przeszłości. Zobaczmy zatem, w jakiej energii powinniście działać w tym miesiącu, aby właśnie te przykre sprawy odrzucić i wyruszyć na nową ścieżką z taką energią, jaką niesie sobie z sobą właśnie rycerz mieczy. No i proszę, ósemka mieczy. Coś jest na rzeczy, moi drodzy. Ja myślę, że wy dlatego ciągle wracacie do takiego rozdrapywania emocjonalnych ran. Powiem to brutalnie, bo się do tego po prostu przyzwyczailiście. Bo w ósemce mieczy jesteśmy w takiej mentalnej pułapce, którą w dziewięćdziesięciu procentach przypadków sami sobie stworzyliśmy. Nie chcemy zauważać swoich błędów, nie chcemy zauważać obiektywnych okoliczności. Zamknęliśmy się w takim kokonie swoich myśli i może być nam w nim nawet bardzo niewygodnie, ale jest on na swój sposób bezpieczny. Bezpieczny, bo znany. Ale taka energia, gdzie mamy połączenie ósemki mieczy, piątki kielichów, jest taką energią, która was bardzo, bardzo izoluje. Spójrzcie proszę na tą kartę. Trzymacie w dłoniach swoje światło. Ja koniecznie odsłonię jeszcze raz tą kartę. To jest to samo światło, które pokazało nam się w podstawie talii w dłoni Eremity. Naprawdę macie dość mądrości, dość siły i dość wiedzy z własnych doświadczeń, aby sami sobie oświetlić drogę. Zerwijcie więc te kajdany, bo naprawdę nie musicie w nich tkwić. I jest najwyższa pora ku temu, aby wyjść do świata i do ludzi. Zobaczmy zatem, w jakiej energii, do jakiej, inaczej, w, w jaką energię kierować to wychodzenie do świata, aby właśnie ten zaklęty krąg myśli rozerwać raz na zawsze.
No popatrzcie, kochani, mówiłam o związkach, o relacjach, o tym, że poprawia nam się komunikacja, poprawia nam się współpraca i oto pokazała się nam dwójka kielichów. A zatem, moi drodzy, uwierzcie w to, że nie jesteście sami, że świat nie jest wrogi, a ludzie nie są przeciwko wam nastawieni. Nawiążcie nowe relacje, wyjdźcie do nowych związków. Spróbujcie dać osobom, których macie w otoczeniu, drugą szansę i koniecznie dajcie też szansę sobie, bo w dwójce kielichów nie tylko jesteśmy w fantastycznej komitywie z ludźmi nam bliskimi, ale też dbamy o własne potrzeby, bo to one są najważniejsze. Inaczej z tego osamotnienia i płakania, tak, w tej piątce kielichów nad rozlanym mlekiem, no to będziemy tak do końca świata i, i kto wie jak długo jeszcze. Co zatem koniecznie odesłać do przeszłości, żeby ta piątka kielichów już nie raniła waszych emocji? Kapłan. Pewne zasady. Zasady, które być może towarzyszą wam od wielu, wielu lat. Być może od dzieciństwa, być może ktoś wam wpoił pewne przekonania na temat tego, jak jakieś relacje powinny wyglądać, jak powinny wyglądać jakieś związki, jak powinienem funkcjonować w jakichś większych strukturach typu praca czy, czy rodzina. To już się zdezaktualizowało. A wziąwszy pod uwagę, że za chwilę wejdziemy do tak zwanej małej ery wodnika, gdzie właśnie takie zasady będą się najnormalniej w świecie walić, myślę, że to dla Was jest fantastyczny przekaz. To jest pora, kiedy należy je odesłać do przeszłości. Ja od razu może dopowiem tą kartę, żebyśmy zobaczyli, o co tak konkretniej będzie chodzić. Jakież to wpojone wam, mam taką głęboką intuicję, że w dzieciństwie zasady sprawiają, że teraz e, izolujecie się bardzo często e, od innych ludzi. Ciężko wam jest funkcjonować w różnego rodzaju strukturach e, i tak, i tak łatwo wpadacie właśnie w tą piątkę kielichów e, i, i wracacie wciąż i wciąż do, do trudnych emocji, które powodują właśnie tą pułapkę mentalną, bo jak oczywiście wiecie, emocje nakręcają nasze myśli i vice versa. Niefajne myśli wpływają też również, nie, też również, równie, równie niefajnie na nasze emocje. Dobrze, skupmy się zatem. Kapłan, o jaką energię tutaj chodzi? Co w tych starych zasadach szczególnie ma wpływ na wasze odczuwacie, odczuwanie i poziom komunikacji?
Ok, patrzymy. As kielichów, czyli jesteśmy znowu w energii wody, w energii uczuć. O, zdecydowanie chodzi w tym czytaniu o wasze emocje, zarówno te, które żywicie względem siebie, jak i względem innych osób i które mają wpływ generalnie na wasze plany działania. Um, mogłabym to pewnie powiedzieć subtelniej, ale powiem to po prostu prosto z mostu znowu. Ktoś wam kiedyś, kochane strzelce, a przynajmniej ci z was, z którymi to czytanie będzie rezonować, powiedział, że nie jesteście najważniejsi na świecie, że trzeba zawsze ustępować innym, że trzeba zachowywać tak zwane poprawne relacje, choćby nie wiem, co się działo, że w każdym związku, żeby go utrzymać, musicie iść na tak zwany kompromis, czyli zrobić krok w tył. A to nie jest żaden kompromis. Że w sytuacjach zawodowych lepiej siedzieć cicho, żeby nie narobić sobie kłopotów. I tak dalej, i tak dalej. Można by na ten temat bardzo długo mówić. W efekcie właśnie te wasze relacje są takie właśnie kulawe, bo wy gdzieś zawsze ciągniecie się w tym ogonie, próbując oddać co cesarskie cesarzowi, a tak naprawdę oddajecie wszystko. Stąd ta pułapka mentalna, takie myślenie, że nie da się inaczej funkcjonować, a w konsekwencji żal, żal, no i pretensje, tak? Często zupełnie niepotrzebne, bo w praktyce większość ludzi wcale nie oczekuje, że będziecie im na każdym kroku oddawać rację, tak? Dobrze, w czym w takim razie się ukorzenić, ustabilizować, żeby właśnie te nowe związki, nową jakość do relacji wprowadzić? I zobaczcie, no i co? Jak tu nie mówić, że energie tarota są w stanie nas poprowadzić przez ten miesiąc? Po raz drugi wyciągnęłam asa kielichów, kochane strzelce, macie no niesamowite to czytanie i dające tak niewiarygodną nadzieję na lepszą przyszłość. Tylko bardzo was proszę, pamiętajcie, że nic się nie zadzieje samo, tak? Od siedzenia na kanapie, patrzenia na serial i, i zjadania czekolady, no to co najwyżej może nam przybyć centymetrów, a nie przyjaciół. Także moi drodzy, uwierzcie w to, że jesteście ważni, że jesteście ważni dla innych ludzi, że możecie y, znaleźć swoje miejsce, y, czy to właśnie w relacjach romantycznych, y, przyjacielskich, zawodowych. Wszędzie tam, gdzie idziecie, jest dla was kawałek podłogi, gdzie możecie być po prostu sobą a, i tworzyć takie związki, takie relacje, takie układy towarzyskie, koleżeńskie, na jakich naprawdę Wam zależy. Wow! <laughs> Okej. Na czym więc się koncentrować? Jak planować? Jak tą ścieżkę sobie ułożyć? Okej. Co dla strzelców? Mamy bardzo piękną energię znowu mieczową, jak różną od tej takiej ściskającej nas wręcz za krtań ósemki. Wyłóżcie się wygodnie i poszukajcie rozwiązań, ale tak naprawdę na takim dużym lajcie. Zastanówcie się, cóż takiego właściwie w waszych relacjach było dla was szczególnie raniące. Dlaczego było raniące? Skąd to się wzięło? Być może wy wcale nie realizujecie swój plan na życie, tylko właśnie plan, który, który kiedyś wpoił wam jakiś autorytet. To nie muszą być rodzice, moi drodzy. Często jest to jakiś nasz mentor, jakiś nasz przewodnik, jakiś nasz nauczyciel, z którym się liczyliśmy i wiedza czasem, którą przyswoiliśmy i uważamy za jedyną, jedyną słuszną. Przyjrzyjcie się proszę tej karcie, nie wiem, czy to dobrze widać. Ten rycerz nie umarł, ten rycerz y, wspomina, ten rycerz rozważa. Zwróćcie też uwagę na te miecze, w jakich one są pozycjach. Trzy miecze. Te trzy miecze, które symbolizują y, zadane nam rany mentalne i emocjonalne, są wbite w ziemię. One już go nie ranią. Ten miecz, który symbolizuje odcięcie od przeszłości, też leży płasko, już jest niepotrzebny, ponieważ ten człowiek zwrócił się ku swojej przeszłości nie po to, żeby się nią kaleczyć albo żeby się od niej odcinać, ale po to, żeby ją przypomnieć sobie i zrozumieć. I do tego właśnie energie tarota was bardzo namawiają, żeby odnaleźć te swoje miejsce w rzeczywistości, żeby wyjść z tego zaklętego kręgu. Pomyślcie bardzo spokojnie, odgrodziwszy się właśnie od tych, od takiego rozdrapywania ran, jakie mamy w piątce kielichów. Ok. A zatem, od czego zacząć nasze działania? Nieistotne, czy na planie, na planie mentalnym, emocjonalnym, czy materialnym. Czyli tak zwana najbliższa przyszłość. Ha! Chyba nie było czytania, a kończę właśnie trygon ognia, żeby nie pokazała się sprawiedliwość, żeby nie pokazała się karta wagi. A, i myślę, że nie wiem, czy dam radę po raz kolejny powiedzieć to samo.
Balans, harmonia i równowaga. W tej czwórce też jest taki właśnie balans, taki odpoczynek, taka harmonia. W ogóle nieprawdopodobny zbieg okoliczności, bo dokładnie dzisiaj czytałam o archetypie runy Wunjo, która odpowiada właśnie w tarocie sprawiedliwości i, w któr-, i w, na której szalkach tej, tejże sprawiedliwości yy, oddziela się dobro od zła. Czyli to, co przed chwileczką Wam powiedziałam. Zastanówcie się nad tymi wszystkimi trudnymi doświadczeniami, myślami, emocjami i oddzielcie je od siebie. Na pewno zauważycie, że nieraz sprawy mogły potoczyć się inaczej, ale wy jakby tak trochę zadziałaliście z przyzwyczajenia właśnie pod, pod melodię, nie do swojej bajki. Także kochani, po prostu potrzebujecie osiągnąć tą równowagę w balansie, ale to powiedziało się totalnie nie po polsku, równowagę i balans w swoim życiu, a wtedy odnajdziecie się w tej dwójce. Jeden kielich, drugi kielich, dwa kielichy razem. Pięknie to wszystko wygląda. I teraz mm, kluczowe pytanie, bo jeżeli nam się tutaj pokazuje tak ogromny wpływ pewnych zasad wpojonych w przeszłości przez jakowyś dla Was autorytet, czy osobę mającą ogromny po prostu wpływ na Wasze życie, to tym ważniejsze staje się pytanie, do jakich Waszych zasobów powinniście sięgnąć, aby właśnie z taką lekkością, łatwością w tym właśnie takim odpoczynku odbudować tą swoją emocjonalność i odnaleźć siebie, naprawdę siebie w tych relacjach i związkach, które mają miejsce w waszym życiu. No, <laughs> bardzo jestem ciekawa. No proszę, i mamy pierwszą energię buławową, czyli waszą energię, czyli po prostu bądźcie sobą, dziewczyny, bądźcie królowymi buław. Chłopaki, wy również możecie być królowymi. <clears throat> Weźcie los, czyli tą buławę, swój cel, swój pomysł, swoją wizję świata we własne ręce. Nie oddawajcie jej komuś innemu i po prostu idźcie do przodu, bo królowa buław działa z odwagą, z determinacją, z pasją. Ona się nie boi podpalać świata. A zatem, moi drodzy, bardzo was proszę, a właściwie tarot was prosi, zapalcie ten ogień i idźcie przed siebie. Jak właśnie, skoro mówimy cały czas o relacjach, jak ta zmiana wpłynie na wasze relacje, tylko tak jak mówię, pod warunkiem, że dokonacie tej weryfikacji, tak? Zapomnijcie o tych rzeczach tak zwanych raz na zawsze.
Okej. Ta karta widzi mi się, że chce się pokazać. No i proszę. Śmierć, transformacja, ogromna przemiana. A o czym ja od początku mówię dla Was, strzelce? O przemianie, ale tutaj ta przemiana to już jest na takim poziomie, że w ogóle skarpetki spadają. <clears throat> Jeszcze jedna uwaga. <clears throat> To znowu, tak jak powiedziałam a propos karty sprawiedliwości. Wasze czytanie jest kolejnym, w którym pokazuje się albo wieża, albo karta śmierci. Myślę więc, że rzeczywiście dla e, większości znaków zodiaku ten miesiąc będzie takim miesiącem, który da Wam szansę zainicjowania potężnych zmian w swoim życiu. E, Ta zbliżająca się, będąca tuż za drzwiami mała era wodnika, no takie zmiany na pewno będzie na nas wymuszać, więc przygotujcie się do nich, bądźcie na nie gotowi, ponieważ w tym rozkładzie dla tych osób, które oczywiście z tym rozkładem będą rezonować, widać tę przemianę na poziomie właśnie wszystkiego, wszystkiego rodzaju związków i relacji. A jeżeli ja wyciągam kartę śmierci na poziomie właśnie relacji z otoczeniem, no to nie mam już żadnych wątpliwości, że pod tym kątem należy ten rozkład interpretować. Wejdźcie w tę zmianę, nie obawiajcie się jej, ponieważ myślę, że przy tej ilości kielichów ona będzie dla Was łatwiejsza niż przypuszczacie. Zobaczmy zatem, jaka niespodzianka Was czeka na tej drodze. Mam nadzieję, że pokaże się jakaś kielichowa energia też, ale może właśnie niekoniecznie. No i proszę, i mamy asa mieczy. To, co ja tutaj mówiłam, że ten człowiek już nie musi odcinać się od przeszłości. Nie musi w jakiś drastyczny sposób porządkować swoich relacji, nie musi w jakiś drastyczny sposób rozliczać się z przeszłością. Jego miecze są wbite w ziemię, ten miecz spoczywa swobodnie na jego piersiach. I myślę, że dla Was niespodzianką będzie to, że właśnie te zmiany nie, nie będą działy się w żaden drastyczny sposób. Że to, że Wy pokażecie, że macie swoje prawo głosu, że jesteście ważni, że chcecie być królową, królem swojego życia, wcale nie zadzieje się w jakiś drastyczny sposób. Co oczywiście nie oznacza, bo jednak as mieczy to as mieczy, że nie będzie konieczności w niektórych przypadkach, no po prostu pewne sprawy definitywnie dla swojego komfortu zamknąć.
A zatem z czym wyjdziecie z tego miesiąca? Aczkolwiek pamiętajcie, że przy karcie śmierci proces no nie zamknie się w trzydziestu dniach. Ale początek jest tak lekki, tak optymistyczny, że myślę, że nawet nie będziecie chcieli, chciały rezygnować z tego procesu w ostatni dzień października. Okej, a więc z czym wychodzicie? Ha! Z radością! Jest ta kielichowa energia, na którą czekałam i bardzo, bardzo mnie to cieszy. Słuchajcie, kochani, wychodzicie z, z tym kieliszkiem w ręce. Z tym kieliszkiem idziecie w następny miesiąc. Już czujecie tą energię, już czujecie tą lekkość, już widzicie, o co w tym wszystkim chodzi. Już może nawet uwierzyliście, że warto było ten proces zacząć i, i, i na tym etapie nie będziecie chcieli go kończyć. Ten kieliszek już nie stoi sobie dziś na dnie morza, do którego no nie wiadomo, tylko złote rybki mają dostęp, ale jest w waszych rękach. No i jak każda rzecz, którą trzymamy w rękach, jest w waszej dyspozycji. A więc zarządzajcie nim mądrze. Cieszcie się tymi zmianami, cieszcie się nowymi relacjami, bo naprawdę warto wejść w tę energię. A skoro mowa o energii, to oczywiście dopowiemy sobie kartę śmierci. Nie może być inaczej. Aha. Znowu chciałam przetasować karty. Będzie się działo u was, strzelce. Oj, będzie. Która karta ta? I proszę, mamy dwójkę buław, czyli dwójka, tak? Dwójka, dwójka. Bo tego nie możemy rozważać w oderwaniu od siebie. E, musicie przejść w tej karcie śmierci, transformacji przez pewną bramę, przez pewne wybory. E, wy, co ma wam w tych wyborach przyświecać, moi drodzy, to co mówiłam na początku. Dbanie o siebie, to przede wszystkim, żebyście sami dla siebie byli autorytetem i sami dla siebie byli ważni. Ale także dbanie o fantastyczne relacje z innymi ludźmi, którymi rzeczywiście jesteście w harmonii, w balansie, z którymi się świetnie komunikujecie. Nie skreślajcie przeszłych relacji, spróbujcie zbudować je na nowo i dopiero kiedy okaże się, że nie, no nie jest nam wam wspólnie po drodze, użyjcie tego miecza. Bo pamiętajcie, że ta wasza przemiana, widać to tu w tej koronie rozkładu, ma być właśnie taka spokojna, oparta na szukaniu najlepszych rozwiązań, a nie na machaniu kijem na lewo, mieczem na lewo i prawo. Także transformacja jest dla was bramą do przejścia do innego, absolutnie lepszego świata.
E, Wypróbowujcie tę energię, zobaczcie, z kim bądź z czym jest Wam bardziej po drodze. A zatem, co jeszcze warto by może spojrzeć? Może na sprawiedliwość. Okej, myślę, że tutaj dowiemy się czegoś. No, dwie karmiczne karty, jedna na drugiej. Oj, strzelce. Naprawdę żałuję, że nie jestem strzelcem. <laughs> Zobaczcie, moi drodzy, odrodzenie, zmartwychwstanie. A wiecie, przez co dokonuje się zmartwychwstanie? Przez wyjście z tego, co nam nie służyło. Przez przerobienie raz jeszcze naszej przeszłości. Czyli dokładnie to, o czym mówiłam na pozycji tej karty i o czym mówiłam na pozycji tej karty. Musicie po prostu jeszcze raz spojrzeć na swoje relacje, spojrzeć na swoje związki, spojrzeć na wynikające z nich też wasze działania, plany i cele, ponieważ w karcie zmartwychwstania, przy karcie, która też zwiastuje wam bezpieczeństwo, zarówno finansowe, jak i emocjonalne, warto rozważyć również te wątki. Dwie karmiczne karty mówiące o odnowie i o tym, że wreszcie, powiem to tak bardzo kolokwialnie, wychodzicie na swoje. No tak jak mówię, fajnie być strzelcem w październiku. Takie macie fajne to czytanie, że nie mam ochoty go kończyć. Więc zapytamy jeszcze, jaką energię te, ten odpoczynek, ten relaks, te właśnie szukanie rozwiązań zupełnie na spokojnie y, kierować. Jaka będzie za to może nagroda? Ja bardzo żałuję, że nie jestem strzelcem, bo właśnie wyciągnęłam wam słońce. Wyciągnęłam wam słońce, czyli odpowiedź na pytanie, jaka będzie nagroda za ten, no może nie trud, tak, ale za to, że podejmiecie się tej weryfikacji, że postawicie na, na siebie, że zawalczycie o siebie, no po prostu słońce, czyli no co, szczęście, powodzenie, radość, no zmartwychwstanie i słońce, no idealnie. Dobra, jeszcze zapytamy o asa mieczy. Kogo, co i dlaczego może jednak czasem będzie dobrze odciąć.
Osoby, które Was wykorzystywały, które Was oszukiwały, osoby, które uważały, że w każdej chwili mogą wejść na Wasze podwórko e, i zabrać co, co chcą. Osoby, które uważały, że same wam, sami Wy wszystko oddacie i nawet nie zawołacie ratunku złodziej. A więc, kochane strzelce, <laughs> ponieważ ja się strasznie rozkręciłam nad tym waszym czytaniem, ono jest takie cudowne. Kładę to tutaj i już kończę. Rewelacyjny rozkład, rewelacyjna energia. O ile pamiętam, u baranków też pokazały się sprawy związkowe. To w ogóle jest niesamowity miesiąc, jeśli chodzi o, o rozkłady, bo znaki ziemi, znaki ziemi miały właśnie takie, e, takie rozkłady mówiące o takich potężnych transformacjach, dużych zmianach, a widzę, że u znaków ognia ym, pokazują się właśnie kwestie związkowe i relacyjne. Takie mam właśnie wrażenie, że albo baranki, albo lwy też miały, też miały rozkład mówiący właśnie o, o naprawie swoich związków, swoich relacji i o naprawie współpracy z otoczeniem. Tak czy inaczej, kochane strzelce, korzystajcie z tej energii, bawcie się dobrze, zmiany wprowadzajcie w takiej właśnie lekkiej energii. I jeszcze raz, uwierzcie w siebie i w to, że jesteście ważni, gdziekolwiek się udajecie i z kimkolwiek nie jesteście w kontakcie. Wspaniałego miesiąca Wam życzę. Dziękuję za spotkanie i widzimy się przy następnej okazji. Do widzenia.